Nowa aktualizacja i dwa nowe rozszerzenia do The Sims 4 zapowiedziane. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie, z tej strony Kosmo i w tym filmie pogadamy sobie o nowościach, które dochodzą do Simsów i o nowej aktualizacji, którą możecie pobrać sobie już od wczoraj i zacznijmy od tego tematu. W nowej aktualizacji pojawiło się kilka nowych rzeczy i na sam początek będą to nowe rzeczy, które pokażę wam z trybu Stwórz Sima. I w tym przypadku jest to nowa bielizna, więc już idziemy sobie do gry podstawowej i to są jedne takie, jak widzicie, nowe majtki. Ich wcześniej nie było, nie wiem, co o nich sądzę, bo one mają taką dziwną tutaj teksturę przy brzuchu, tak jakby były trochę takie poszarpane, nie do końca mój vibik, no ale mamy coś takiego, co jest oczywiście bardzo, bardzo fajne i bardzo spoko, że coś takiego dochodzi. I jeżeli chodzi o to, to mamy jeszcze o właśnie takie majtki, to też jest nowość, ale jak widzicie, one są ustawione dla mężczyzn i z trybu Stwórz Sima to jest tylko i wyłącznie to, więc no dużo tych rzeczy nie ma, ale jakby mamy chociaż coś. I kolejną nową rzecz, którą możemy zauważyć, to to, że w muzyce mamy nową piosenkę. I jest to piosenka stworzona z realną artystką, która nazywa się Becca Hatch, ale niestety nie mogę wam jej puścić, wiecie dlaczego, bo najprawdopodobniej YouTube mi zablokuje ten filmik, bo wiecie, prawa autorskie i tak dalej. W każdym razie najprawdopodobniej ta właśnie piosenka będzie leciała w radiu waszych simów od czasu do czasu, wiecie, często simowie robią, już zrobili na przykład z Bibi Rexą taką właśnie współpracę, gdzie Bibi Rexa po prostu nagrywała swoją piosenkę w języku Simlish i później to tak samo Beautiful Now Zeda, które możecie kojarzyć, właśnie jest nagrywane w Simlishu, no i dzięki temu te piosenki jakby są w naszej grze, co jest bardzo, bardzo spoko. No to teraz przejdźmy sobie do trybu budowania, bo tam faktycznie bardzo ciekawe zmiany zaszły, więc zobaczmy, o co tutaj chodzi. Zapewne zdziwicie się, że jesteśmy w łazience, natomiast tutaj w aktualizacji doszło kilka ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o sloty na różnych obiektach, które mamy tutaj. Czyli na przykład wcześniej nie mogliśmy postawić sobie tak o na przykład na wannie czegoś, ponieważ nie było tutaj dostępnych slotów. A teraz zobaczcie sobie, jak to wygląda. Na przykład na wannie mamy kilka nowych slocików, w których możemy sobie położyć na przykład szczoteczki do zębów. Tutaj coś takiego, tutaj coś takiego i tutaj coś takiego. I to też jest jakby nowość. Tak samo możemy zrobić sobie z kibelkiem, że zostało właśnie kilka slotów tutaj dodanych. I również zostało tutaj dodanych tych kilka slotów na zlewach, więc to jest bardzo, bardzo spoko opcja. A dodatkowo dodano nam kolory tych szafek, chociaż ja akurat z tych szafek nie korzystam, więc musicie mi powiedzieć, chyba to jest nowy kolor, bo nie wydaje mi się, że on był wcześniej w grze. Nie wiem, one mi się po prostu nie podobają, więc nawet nie wiem, także dajcie znać, które z tych kolorów po prostu są nowe, bo wy zapewne to wiecie. Ta szafka również podobno dostała jakieś nowe kolory i faktycznie ona tych kolorów miała mniej, więc to na pewno jest nowy kolor, tak mi się wydaje. Dajcie znać. No i tak samo zresztą jest w przypadku tej szafki. I oczywiście standardowo aktualizacja naprawiła bardzo, bardzo dużo błędów. I tutaj macie wszystkie te błędy wypisane, więc ja oczywiście wam podlinkuję tą stronę, w której właśnie te błędy są wypisane, żebyście mogli sobie przeczytać, czy po prostu ten błąd, który właśnie był u was w rozgrywkach, być może właśnie został naprawiony, to możecie się dowiedzieć. A teraz lecimy do tego, co zostało zapowiedziane, jeżeli chodzi o nowe rozszerzenia do Simsów.
Tadam, tadam, tadam. Pierwsze zdjęcie, które widzicie, to jest szklarnia. I jeżeli widzieliście jeden z moich poprzednich filmów, to wiecie, że tam zostały zapowiedziane 4 nowe kity do wyjścia, jeżeli chodzi o The Sims 4. I tak jest właśnie w tym przypadku. Jest to pierwszy kit, który wyjdzie już 20 kwietnia, czyli w sumie jutro. I nazywa się on Zielony Zakątek. I jak widzicie, będzie to kit, który będzie się skupiał na tworzeniu szklarni. Co o tym sądzimy? Powiem wam zupełnie szczerze, że jestem trochę w szoku, że taki kit został zrobiony, bo tak naprawdę już szklarnię możemy teraz robić w Simsach 4 bez żadnego problemu. Po prostu wstawiamy sobie szklany dach i rośliny tam normalnie rosną, więc I don't know, co o tym wszystkim sądzę. Nie jestem jakoś mocno zachwycony, natomiast niektóre obiekty stąd, które są, a podobają mi się, na przykład te otwarte okna, albo tutaj jakieś takie przyrządy i faktycznie wiadomo już, dlaczego tam na tym zdjęciu takim z kartonami, które wam się teraz na ekranie wyświetli, było widać takie właśnie chyba jakieś szpatułki po prostu do przesadzania kwiatów czy coś, bo tutaj tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Widzę tutaj kilka nowych nowości, ten stół na pewno jest nowy, te kwiatki wydaje mi się też są nowe, tutaj te wszystkie przyrządy są nowe, więc troszeczkę tego jest, ale jest jeszcze jedno zdjęcie właśnie z tego kitu, więc już wam pokazuję. Tadam, tadam, tadam. I tutaj mamy po raz kolejny, na pewno to jest nowość, dużo tych pierdółek tutaj jest nowych, te kwiatki są nowe, te donice o dziwo, nie? No i tutaj mamy tą nowość, nie wiem, zupełnie szczerze wam powiem, co o tym sądzę. Nie jest to coś, co bym sam z siebie kupił tak po prostu, bo nie jestem na tyle zajarany ogrodnictwem. O, i te okna też są nowe, widzę, bo tam były właśnie takie bardziej, wiecie, tradycyjne, są już takie bardziej nowoczesne. Więc tak to wygląda, tak jak mówię, no nie jest to coś, co ja bym sam z siebie kupił, na sobie dałbym 25 zł, bo możemy sobie po prostu, o, i ta kostka tutaj na dole z taką trawą wyrastającą też jest właśnie nowa. Jak mówię, to możemy zrobić po prostu w Simsach 4 i to nie jest potrzebne, ale no też celem kitów nie jest to, żeby one pasowały do każdego, tylko dla jakichś, wiecie, zajaranych świrów, na przykład szklarnią. Więc tak to wygląda. To nie jest kit, który jakoś mocno mi przypadł do gustu, natomiast kit następny, kochani, który nazywa się Piwnicze Skarby, jest bardziej w moim guście. No i tak wyglądają nasze piwnicze skarby i tutaj już się dzieje o sporo, sporo więcej rzeczy, bo mamy tutaj takie rzeczy, które mogą się po prostu znaleźć w piwnicy, jakieś takie bardziej właśnie pierdoły, typu, nie wiem, jakaś, tutaj widzicie, nie wiem, taki wózek do przenoszenia rzeczy, jakieś stare krzesło, jakaś taka brzydka totalnie kanapa, jakaś, co to jest w ogóle, jakieś krzesła na siebie nałożone, takie bardzo realistyczne jest, a ja lubię takie pierdoły. Nie wiem, po prostu jestem jakimś fanem takich pierdołowatych rzeczy, które zasadniczo by się nikomu w domu nie przydały, ale wiecie, jak chcecie urządzić jakąś ruderę, no nie, to jednak takie rzeczy nie macie, typu, nie wiem, złamane tutaj lustro, po prostu, albo jakieś właśnie rzeczy do pakowania się, takie tutaj pudła, no nie, także to jest totalnie coś dla mnie i jakby ten kit o wiele, wiele bardziej po prostu do mnie przemawia. Tutaj mam jakiś taki w ogóle stary telewizor, to jakąś mamy szafkę pod telewizor, różne przeróżne pierdoły, różne pudła, jakieś zabrudzenia na ścianach, chociaż one są bardzo podobne do tych zabrudzeń z wampirów, więc wiecie, jak się to wszystko połączy, to można fajną, niezłą ruderkę stworzyć, a ja często do takich ruderek pobierałem mody, więc no ewidentnie to mi bardziej pasuje i mi się to podoba, powiem wam zupełnie szczerze. Tutaj mamy kolejne zdjęcie, jak zresztą widzicie, właśnie z piwniczych skarbów i mamy jakąś taką skrzynię, tutaj mamy w ogóle te krzesła położone na sobie, mamy jakiś taki telefon stacjonarny, pewnie niektórzy z was już go nie pamiętają, ale jest taki i to są po prostu takie, można powiedzieć, większe pierdoły, więc taki kit z pierdołami, tylko większymi niż ten taki kit pierdółkowy poprzedni. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy jakąś taką lampę, która jest tak przewrócona o kilka stopni w prawo, więc widzę, że są takie po prostu rzeczy uszkodzone, które zasadniczo mogą się przydać w niektórych rozgrywkach, ale tego to w ogóle totalnie nie kumam. O co tutaj chodzi? Ta lampa to jest dla mnie niezrozumiałe, natomiast dla mnie największy hit, który jest w tym właśnie rozszerzeniu, to jest dekonstrukcja po prostu tego łóżka, które znamy z The Sims 1. Teraz wam pokażę je właśnie na ekranie. To jest łóżko, które jako pierwsze w ogóle wprowadziło Barabara do Simsów 1. I dzięki niemu w ogóle jakby Barabara było dostępne. Wcześniej, jeżeli właśnie Simowie chcieli mieć dziecko, to musieli się po prostu x razy niezliczoną ilość całować i wtedy jedna simka albo sim mogli zapytać właśnie swojej drugiej połówki, czy może chcemy mieć dziecko, no nie? Więc tak to wygląda. Także fajnie, może to jest jakaś taka zapowiedź właśnie tego, co gorące dojdzie w najnowszej aktualizacji, bo nie wiem, czy oglądaliście mój film, ale tam właśnie była mowa o tym, że coś gorącego dojdzie w nowej aktualizacji do Simsów już niedługo, więc nie wiem, być może, nie wiemy tego, natomiast tak to wygląda, jeżeli chodzi o nowości do Simsów 4. Jestem ciekawy, co sądzicie, no dla mnie ten kit drugi ewidentnie no bardziej do mnie po prostu on przemawia niż ten pierwszy. Jestem ciekawy, czy do was one w ogóle przemawiają, czy któryś będzie warty wydania 26-25 zł dla was. Dajcie znać w komentarzach. No i oczywiście, kochani, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie swoje opinie na dole w komentarzu, bo wiadomo, bardzo liczę na to, żeby je poznać. No i cóż, jeżeli wam się podobało, to zostawcie suba. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia następnego i pa!